Powiem. Macie ciężki botlane z tym Luli. Nie no, ale Pyke ma szóstkę, 69 level. To jest groźnawy. Jest subskrybent? To wbił. To Sado wbił chyba. Co dostałeś? Gorąca. Dobra, ja. <laughs> To ja już mam chyba 5. <laughs> Nie, mówię, że 5 już mam. Ma to. Ja pierdolę. O kurwa jebany. Dobra. Wydaje mi się, że nie mamy junglera sensownego. Czemu? Bo. Ale nie śpiewaj, bo wyświetlenia mi spadły. Znaczy co? No, nieważne. No, włączyłem już jakieś minutki. Ale ciebie nie było, bo tylko ci nie powiedziałem. Ej, autentycznie, dzisiaj mam tak. Mam pentę, kwadrę. Kurde, dobry dzień. No, zrobił w najlepszym możliwym momencie to ZW po prostu. Ale fajny jest ten Varus. Ale fajny jest ten Varus. Dobra, załóżmy czysto teoretycznie. Patrz, jaki doświadczony. O, jest Ciasbert. Ciasbert, odzywaj się. No w tym momencie. I kupuję oczyszczacz. Ten wiesz, o co chodzi. Żeby się napierdalać. Na pewno. No jaka dziwka pierdolona! No skajsował mi.
No. Jeszcze Ignite'a na to zużyłem, a ty po prostu przy...
W ogóle Warwick
No co, no to damy szybki mecz. I do domu.
No ale musimy barona
No ale to będzie szybciej się skończy ten mecz, niż to zrobimy. I to nie jest jeden mecz.
Inaczej jak Alexa nie zdążę, a Ghosta stawiam.
Nie wiem, ja już typa wepchałem totalnie z... No tak, tak, FPS niech spadną, najlepiej. Jaki długi cooldown ma to Q. Dobra, zabity. A Chasbert gra, tylko się nie odzywa. Szkoda. No bo tutaj ma ciężkie zadanie. No przynajmniej dobra, w sumie z drugiej strony dobrze, że Ezreal dostał, no może będzie łatwiej mu. Jak tam ci na Warwicka idzie? Widzę, że łatwo. O kurde. No nie! Przeceniłem swoje możliwości. Są troszeczkę przesadził. Dobra, teraz mam ity, zaraz zaoramy ją. Robię lethality, co nie? Dark Art.
Jakbym trochę go zabił, ciekawe, jak się z tym czuję.
Pytanie, czy on to ogarnia. Patrz, patrz, jak puszuje. Nie, master. Próbuj mi tylko tam pójść.
Jestem
No nie wiem, ja właśnie killuję
Przepraszam, się tam.
Dobra, Jezu, jak tam botem wam idzie? Bo oddałem oczywiście Ezreal mi Skyso First Blooda. Ham przebrzydły.
Dwa, a
No dawaj go.
I have seen ja tam mamy trzy kamerki.
No. Ej, Eko, Eko, chodź.
Nie zrobić.
Gonimy go.
Nie mam many.
Ja.
Kurde. Czekaj. Może odwróci zaraz. O, odwrócił się. Nie no, nic więcej. Nic więcej nie się. No, u was jest najciężej, szczerze.
Ostatni czas. Subskrybę. Nie, to gdzie to jest? My nie musimy mieć first Drake'a. My musimy.
Nie, mi chodzi o to, żebyśmy cztery.
Robię coś siebie
Nie wiem, łatwa ta Ahri wam powiem. Ta Erka jest trochę bezużyteczna.
Leciał.
Dobra, ja zgarniam plate w tym momencie z mida, bo widzę, że tam Wyliber. Oj, biedny, dobra, master nie żyje. No to nie żyjesz. Jeszcze za tak. Ale by the way, proporcjonalne dobieranie levelów. Że ja dostałem trzeci, który jest totalnym noobem.
Piszesz to. Dobra, mamy. Ja many.
Mogłeś powiedzieć, że Pyke schodzi. No zszedł mi, musiałem flesza palić. Tu jest. No dobra, dostałem asystę. I dostałem, bo triumfa złożyłem.
Dawaj. Dawaj. Mamy. Asystę byś dał.
No ja jestem... <laughs> Ty, co oni odpierdalają dzisiaj? <laughs> Nie, proszę daj mi, proszę daj mi. Dobra, żyję. Nie wiem, <laughs> oni intują, kurwa, ale to jest typowe nierozumienie gry, fajne. Fajnie tak pograć czasem na blindach, tak na takich noobów i powyjaśniać ich. No, gdybym miał R-kę, to bym mnie tam pierdolnął po prostu. Ja mam 5-1-2 by the way. Ej, ja mam first, wiesz co? Ja mam first itema. No, już. <laughs> Już mam Dark Hearta, bo ja lecę pod full lethality. A ten jak... <laughs> Już normalnie, Duskblade, tak o. 5-1-2. No nie. <laughs> <laughs> No właśnie widzę, że jakoś ten Ekko robi S. Jest 11-2 fraga, w tym jedna ten Ahri śmiesznej, której... Ale patrz, patrz, ta Ahri spłynie teraz. Patrz, ja ją tylko muszę trafić.
A, 2, 1, 5. One shotujesz znowu.
No patrz, ja trafiam ją R-ką i one-shotuję. A nawet, patrz, nawet nie muszę tego robić.
Farmę, no to wygrać farmę. Jest trochę w plecy z farmą, bo ale szanuję jego zagrywki.
To.
Razy 2 kile i wiesz. Blaze'a. Taki.
Volibear bez erki. Zabij mnie. Zabij mnie. Strasznie, strasznie mi siedzi na linii. Już kolejny raz przychodzi, tylko tym razem ciebie nie było. Dobra, składam teraz Manamuna, a później już full lethality. Totalny. Master by przylazł. Dobra, to... No mam ile? Mam 3, 8 na 2, 4. 4 KDA. No co, tak.
Dobrze. Master. Dobra, lecę. Lecę.
Patrz, master! Widziałeś? Ale Pyke próbował to ograć. A on nie żyje w tym momencie.
Jak moje.
Ty, nie fidujmy dalej mi się, okej?
Dobra.
Bo trochę się fiduje. Chodź tu.
Daj się. Co teraz?
Okej. No Ahri to akurat jest prosty rzecz. To jest jeszcze większy noob niż na Warwie. Ten Warwick jakoś się jeszcze broni przed tym Ekko. No znaczy po prostu, o, orientalnie się wyłoży przede mną, ja mam jej nie zabić?
No u mnie Warwick bije, także.
No wiesz, no Warwick zawsze.
No Ahri jak trafi E, to zawsze coś się da damage'a.
600, no to 2000 potrzebuję. No jak to bije?
O, idzie Volibear do mnie. A wypierdalaj.
Nie mogę pomóc, bo tu wie. Idzie przed, bo mi się recalluje tylko
O, przecież Volibear u mnie jest. Cykam się go.
On też jest master. Widać, że tryhard. Se przyszedł podobno.
Ej, bo ja mam ten. Wycieczkę rodzinną.
Co to jest?
Jebany.
Chyba nie wiem.
Ja prawie Volibera sprzątnąłem. Ty kurwa, on ma jeszcze tanka.
Gdyby karma po prostu swoją erkę, Musi mieć
Nie wiem, ja puszuję mida, pewnie rozwalę tower, potem... Możemy się zamienić później subskrybent, ale ty możesz się zaorać. No.
Dobra, pa, żegnam.
Mogę ich zaorać, jakbym miał manę też.
A, okej, nie miałeś mana, no szkoda.
Lecę. Lecę.
Ej, powiem ci, moje zasoby pieniężne są niezłe.
Wiejemy. Wiejemy. Wiejemy.
Ej, 2 ity w 11 minut, czy to jest szybko?
Mega.
<laughs> To spójrz. Ej, ale ja niestety też jakoś nienormalnie, mam 7, 7, 7, 2, 2, ja byłem Kane'em tak samo nafidowany. No, Eko też ma 4, 0, 0.
Mało bardzo.
Ja?
Że level 1.
No mogłem mieć więcej, ale troszeczkę też chodziłem.
Nie no, ja na dwóch gram, ale ja się cieszę bardzo, bardzo mi się to podoba.
Tego nie oddaję.
Ej. No nie wiem właśnie, gdzie oni są. Okej, jeszcze
Ja zaraz przyjdę na ale chłopaki, ja
Centralnie.
Ja mam R-kę. Ja mogę ich zone-shotować, kogo chcę. Idę do ciebie.
Nejgar co S pisze.
Czekaj, ja go złapię na łańcuchy zaraz.
Nie, że mi zaraz udało. Jesus!
R-ką trafiłem, sporego dystansu. Dobra, pomogę wam to wepchnąć.
Ale ich zaskoczę. Ale ich zaskoczę.
Dawaj, zaskakuj ich. Ty właśnie! Ale Medjalka jest dobrym itemem w takich nubów.
Jestem
A niestety nie żyję. Dostałem jednego tarszota więcej, niż myślałem. Prędkość? Nie no, wolę Janki chyba. A, bo nawet buty. Po co mi buty jakieś? Ja pierdolę, bierzemy Lethality.
I też po co?
Ja nie potrzebuję. Ja w ogóle nie potrzebuję butów. Ja biorę sobie o to. Co mi to daje? Przebicie, o, przebicie armora na Wolibera się przyda. 932 mam.
Dobra, teraz chłopaki na tym topie nie być, musimy żeby mamy.
Czekajcie, wbiję sobie na lekcję tylko, bo mam.
No ja się
A, dwa kahuty. Okej, ale to zaraz zrobię. Nie no, powiem ci, mam 6 odcinków w tym momencie, jeszcze dwa. I już będę miał cały tydzień. Do końca maja. Będę mógł jeszcze czerwiec zrobić. Tylko pytanie, kiedy to wrzucę. No. Nie wyjdzie. Ajajaj, niedobrze.
Mógłby ktoś czasami spingować, że na mnie idą.
No to czas bez report. Czekaj. Ja ci się
Tam psujesz.
No Pyke to będzie ci romować. Nie, oni mają 11 fragów, już nie są.
Faj, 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 faj.
No ja mam też mam Warwicka.
Faj, faj.
O Jezus Maria, też miałem na ogonie. O, patrz, co robi Ahri. Dobra, kto zgarnie? A, Izrael ściąga. No może nie. 98 creepów mam. I 10-4. Aj, dobi mnie. No tripla, wszystko zabrał. Ciota jebana, by miał już item. No, chociaż gdyby jednego dał.
Tego, że trzeci, ale miał.
No. Ja bym mógł zrobić full builda w ciągu pół godziny. No, no brakuje mi, nie wiem, 100 golda dosłownie.
No bo jak mi leci.
Ej, ten Volibear szczerze jest najgroźniejszy z wszystkich.
Jak on się mnie nie boi.
No bo ma, nie wiem, ma przewagę HP chyba teraz, tak nawet bym powiedział. To zero. Masz dwa ity. <laughs>
Psujecie Pajka, zabij go. A ja nie wiem, ja dostałem dwa stuny w trakcie sekundy.
Co ten Pyke odpierdala?
Samego Polibera, także pozdrawiam.
Co ty robisz?
Z mojej
Czekaj, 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 czekajcie, przytrzymajcie ich, przytrzymajcie. Ja mam ulta. O, jest, są dalej.
Ej,
Okej. Oliver idzie. Ameryka. Chodź tu. A, bo ty postanowisz zwiać nagle karmą. Zajebisty ping top, tak naprawdę topa tak w sumie.
Na kiedy?
Tu był Warwick latał w kółko. No to wciąż.
Ale no to był kiedyś na topie? Nie wiem.
Właśnie nie żyjesz tam.
Nie ma go od 5 lat.
Ale przynajmniej mam item. Mam trzeci, dobra.
Rejka.
Bo przydałoby się tylko Master Warwick Heralda i ten Drake zostanie wzięty.
Ale ja nie mam startu na
Generała Komandera. Jeżeli
No. Wow. No, żyje. No bo Master jest idiotą, kurwa, nie wiem, co on robi. No to chyba nie zrobisz, ale to... Jeszcze Master się wpierdoli w trzech, no zajebiście. Warwick ma 1-7-1.
O, zobacz, jaka pielgrzymka tu zaraz będzie.
<laughs> Ja chyba do mnie idą. <laughs>
O, Oliver.
No ja pierdolę, jaki gwałt! Kurwa! Mógłbyś zejść czasem z tego topa. Jeszcze Ezreal, kurwa, który nie jest useless i nie umie trafić żadnej erki.
Musimy na free killa zejdę.
No ja pierdolę.
Free killer. Ten mega robię.
Dobra. <laughs> Jeszcze Veigara masz gdzieś tu. Co oni tutaj? No buty mi polecają. Dobra, w dupie kolekcjonera składam. Ty, ten Warwick przed chwilą on nie był martwy? A jeszcze Veigar. No powiedziesz, na blindach? Go push. Go push. Dobra, reportujemy Pajka, już przesada to. Okej.
Ja wyczułam erkę Olivera.
No też właśnie wyczuł.
Szukam mandat na ratuję. A ja nie mam many.
Ej, no pomóżcie. No ja pierdykam. No nie ma. Nie mamy przodu. Master jest gównem. Master to gówno jebane. A ten debil dalej speed pushuje, no. Nie możemy wziąć mida. Ja mam 11-7-7. Too easy. No zaraz cię wyrucham solo, zobaczymy, jak będzie twoje. No nie wiem, zaczynamy przegrywać pomału ten mecz, bo już mamy 24 kille.
O, ja mówię.
Dobra, więcej lethality. Ja mam ulta co 40. Nic. Bo Pyke tu czai się na ciebie. Chcieli cię zdejmować, tylko coś chyba nie wyszła komunikacja między nimi. Kurwa, jaka pielgrzymka, ja pierdolę. A dobra, nie ma najgroźniejszego Wolibera, można się wpierdalać tam.
Niewidzialny Varus.
Aż mu to napiszę.
O, tak, ale muszę się teraz tam. Odmyślę. Dobra, 1v1 śmieci. No dawaj teraz. A co, boisz się? Boisz się?
Dobra, to jak się boi, to zamian inaczej. To idziemy go zabić w takim razie. Pojebany. Małka, dajcie mi go tylko. Ale byś mnie przyspieszył! To bym go złapał! No macie, złapałem go. No, no dobra, bo ja nie w zasadzie nie żyję. Nie no, report on jest tak useless. Dobra, reportuj już tego Pyke'a, te teksty już są przesadne. Dobrze, karma. A, broni. To co, master odwracacie tam. Aha, dobra, <laughs> to szybko poszło.
Ja nie jestem
No ten Pyke, który kurwa dużo roboty robi. A, Ace'a sobie zrobili za free. Ja nie mam nawet jak im podejść pod Nashora. Ja mogę im pójść dopiero ledwo co ten. Ej, 39-29, mam tylko 10 kili przewagi. Nie, nie mamy przodu. Spróbuję im jakoś zabrać tego Drake'a.
Ja sam nic nie zrobię.
No ja też! Jestem one-shotowany w ciągu 5 milisekund.
Ja mam kupione, ale kiedy mamy test?
Tu jest.
Drake, go Drake, go Drake, go Drake.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Go Drake.
Patrz to, teraz.
Go Drake. Go Drake. Go Drake.
No. Nie no, ja jestem one-shotowany, no kurwa, no nie da się. Dobra, wyczyściliście przynajmniej.
Rest. Drake zrobię.
Dobra. Ezreal wszystko bierze, a później jest bezużyteczny. To jest taki typowy śmietnik. Ja nawet już obliczyłem tak, że nie mam nawet 3 KDA. Moglibyśmy Nashora w zasadzie z tego wziąć. Easy. Nawet Drake'a nie wziąłeś, idioto, to co ty easy piszesz. No Volibear się farmi. No ale to Master pójdzie puszować. Robicie w dwójkę? Trójkę to na pewno zrobimy. Dobra, no zniszczy tego. Gdzie będzie? Dobra, oni o tym się nie tego się nie spodziewają. Ja się cofam szczerze, mam item. A, czekaj. A, dobra! Bo Pyke jest, który mnie one-shotuje już. On sobie pętę zrobi. <laughs> Zabrał mu! Zabrał mu! <laughs> No zajebisty Nashor, ale przynajmniej kolekcjoner. No zobaczymy, oprócz Pyke'a mają... Zajebiście wyszedł, co nie? Dobra, przynajmniej ciekawszy mecz będzie. No dobra, wszystko. Karma, przyspiesz mnie. Karma! Pyke mi plecy robi, boję się go. No tu jest. Okej. No nie wiem, mam już 14 asyst, już jestem najlepszym supportem w grze.
Co mam? 7-7.
Zajebiste wyczucie czasu.
A kurwa, przecież on AE, jebany. Pewnie mi teraz napisze haha jaki flash. No, 100% to napisze. No co, no to inhibitor z tego. Co on spierdala? Nie no, bez jaj, aż tak bardzo nie zmanszotują.
Mogę wiedzieć, czemu na mnie?
LOL to Ahri. Dobra, skończone. Dobra, łatwo. Tam.